Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, witajcie w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed 4 Black Flag na naszym kanale. Kontynuujemy tę przygodę. Odcinek niby według scenarii ja nagrywam od razu po poprzednim, tak to niby wygląda, ale tak w praktyce między tym wszystkim minęło u mnie jakieś 4 godziny. Ja mam ważne pytanie. Czemu tu jest taki teren, gdzie jest pierdyliard? Dosłownie. Pierdyliard żołnierzy. Jakieś zasrane nielegalne zgromadzenia. Jeśli ja mam pytanie, co to ma być? No wiecie, ja sobie poradzę, to dla mnie nie jest problematyka. Ja sobie wejdę tyłem, z dupy strony. Tak, kici, kici. Mogłem na niego w sumie wybiec. Gruby. Na takich to trzeba po prostu wziąć i pieprznąć im mocniej. Nie ma takiego bicia, synek. Ja po prostu mówię, nie ma takiego bicia. Bo to jest czasem irytujące, że niektórzy z tych żołnierzy są jacyś tacy, nie wiem, prokoksy i po prostu nie idzie z nimi nic ogarnąć. <clears throat> Zgładź 4 strażników w jednej serii zabójstw. Zrobiłem to chyba z 3 razy. Nawet. No tutaj nie, bo akurat nie dostałem w międzyczasie obrażenia, więc to nie jest już wtedy zaliczane jako seria zabójstw, ale robiłem parę tego. No, biegniemy do misji głównej kolejnej i co? I się będziemy dobrze bawić. Odniósłbym się do czegoś, ale nie wiem w sumie, czy to już wrzuciłem, czy jeszcze nie, więc nie będę się odnosił. O. Wyrok na komandora.
Come on, boys, you're lagging.
It's this bloody hand.
Lieutenant.
Aye, sir.
The Commodore fears a revolt is nigh. His orders are to sink every goddamn pirate ship now anchored in that harbor tonight.
It's about the governor's wishes, sir.
Kawkę mi chcesz zatopić?
This is a direct order, soldier.
O nie, nie ma szans.
You will take position on the grounded galleon and await the Commodore's further orders. Is that clear?
Aye, sir.
The conniving bastard. Someone ought to slit the Commodore's throat before he gets a chance to bark those orders.
You think so?
We're dead in the water otherwise.
All right, I'll kill him.
Your brains are baked. I won't take no part in killing the Commodore. Not one of the King's men.
But we can't risk our good fortune. I'll be waiting for you.
Serio, oni postarali się zamiast zabić komandora. No nawet to głupi być. Uwielbiam to.
Sir, we have information for the Commodore, an urgent matter. Carry on.
Lots of sour blood between them two, Rogers and Chamberlain. What's the issue?
Commodore don't think much of civilians, I reckon. And there's a rumor going round that Rogers is some kind of Jacobite, or worse, that he's a Catholic.
Oh, <laughs> I could think of worse.
Gather those two men there.
Nie wiem jak według was, ale według mnie dachy to jest najlepszy sposób przemieszczania się. Bez problemu na lajcie mogę przejść.
Keeps all them things identified with big letters.
You lads, follow and lay aboard. The Commodore has a job for you.
He's doing a legger.
Halt! Apprehend him! I heard the Commodore ranting and raving about calling him a heathen and whatnot.
O, kierwa, bo on już mi nie uciekł.
What happened to set them to?
Pierdolę!
Well, I'm much more afraid of the Commodore in truth. He's a serious chap.
Udało się.
No sense of humor.
Nie, bo już się wystraszyłem, że ich zgubiłem. Serio na mnie idziecie. Jestem czasem zbyt przewidywalny.
Nie wiem, tamten to w ogóle nie mogłem go zabić, co tam stał. No tutaj teraz nikt już nie chodzi.
Take positions and prepare to decamp on the Commodore's order.
Ja wykonam zadanie.
We'd best do as it says. We've lost the filthy prat.
Okej, gra mi sugeruje, żeby tędy wejść. Dobra, ten komendantor to nie będzie aż tak trudny, mnie się zdaje, jak tylko po prostu podejdzie w dobry punkt. Berserkiem chciałem go trafić.
Serio? I? Żebym ja nie trafił na takie odległości, czasem to jest załamanie nerwowe.
You there! Hold you!
Nie, no ja czasem mam załamanie, jak próbuję coś ogarnąć. Że w końcu wyszło. Jak mam go zabić z powietrza, to ja na niego skoczę gdzieś tak z pi razy drzwi z masztu. Statki są naturalnie przystosowane do tego, żeby po nich biegać. Kurde. Chyba poczekam chwilę, aż oni znowu zrobią kółeczko. Może zdążę, żeby z drugiej ich zaatakować, bo oni robią takie kółko łażą dookoła. Bo wiecie, ja mogę zmieniać stronę, mi to nie vadzi. Jakby ładnie trafić, tylko ładnie trafić.
Ha!
The governor's given us a pardon, Commodore. Don't a man's word mean anything in these times?
Has syphilis clouded your mind? Why scratch and claw to protect such squalor? Your parasites feeding off the industry of honest men.
Much like King George in that respect.
Know your place, peasant! You may have taken my life, but you have not improved your own by any measure.
Does some purpose keep you talking?
If not for that heathen, Governor Rogers, I'd have seen you hanged from your own crosstrees. Worm. All of you.
Dobra, nie wiem ile byłem wyciszony, ale i tak dobrze wyszło, bo kichłem bez... Myślałem, że byłem wyciszony, ale byłem cały czas wyciszony, więc jest git. Chciałem go zabić i mi nie wyszło. Jakby ktoś pytał o co ja próbowałem.
Siema. Ta amunicja. Tak, no. Berserkowskie. Także potrzebuję usypiających. Ej, tych też. Ich używam. Że te bomby jak były w dwójce, to była najlepsza rzecz, jaka mogła być. Dobra, walić te krokodyle, ja wiem gdzie są, zawsze mogę sobie zdobyć. Będą potrzebne. Biały jaguar też. Humbak jeden nie zostawiam. Zestaw pistoletów. Kurde, bo ja w tym momencie używam zwyczajny, nie pistolet, tylko standardowy pistolet z zamkiem kołowym, tak? Są jeszcze dwa zestawy. No chyba wchodził ten najbardziej, ale jeszcze wszystkie inne, tak? No jest na przykład taki. Tu mam pistolet garłacze, pirackie garłacze. 331. Ty masz 333, jesteś taki pośredni wszystkim. Tu masz 115, a tu masz 331. I tu masz 113. A tu jest taki pośredni do wszystkiego i ten mi się podoba. Zestaw pistoletów z lufami przypominającymi armaty. To byłby chyba zestaw, do którego ja bym w ogóle dążył finalnie, bo mam w miarę dobry zasięg, super ogłuszenie i uszkodzenie. Jakby nie na przykład, bo ten to chyba ma mocniejsze. Nie, najmocniejszy ma... Nie ma mocniejszego pistoletu niż 3 z uszkodzeniami. Zasięgowo ten jest na przykład najlepszy, ale jest taki jakby, no, jak tylko w łeb trafię, zabije. Kupmy. Pistolety hiszpańskiego oficjera. Niech będą. Ja nie ukrywam, najlepiej bym chciał to, ale ceny. Te ceny to mnie kiedyś dobiją tak typowo. Smutne jest to, że takie rzeczy, które ja tutaj na przykład sprzedaję im po cenie 700, mogę kupić za 3 kafle. To jest marża na poziomie 3 razy za dużym. Dobra. Tutaj sobie myślę, że będziemy już kończyć. Dziś zrobimy krótszy odcinek. Co nie? To by byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO, na razie, no i cześć. Pa, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed 4 Black Flag. Pa, pa!